Arnis Minecraft. Generuj miasta na podstawie prawdziwego życia w Minecrafcie. I to narzędzie, które jest prawdopodobnie oparte na sztucznej inteligencji, potrafi sczytywać z map budynki, ułożenie dróg, ułożenie wody, ułożenie terenu i wygenerować je w Minecrafcie. I również obejmuje to Europę czy naszą ukochaną Polskę. Wy możecie wygenerować swoje miasto, w którym mieszkacie. Ja mogę sobie wygenerować swoje miasto, w którym ja mieszkam, w skali 1 do 1 w Minecrafcie. Co prawda, jak już wcześniej mówiłem, jest to oparte na mapach i nie wszystkie budynki się zgadzają, no bo reszta już jest oparta na sztucznej inteligencji i identyfikacja tych budynków może się lekko nie zgadzać. Ale o czym jest ten film? Oczywiście nie mogłem przejść obok tego obojętnie i pomyślałem, że świetnym pomysłem będzie wygenerować mapę z Polish Car Driving właśnie w Minecrafcie, tylko na podstawie rzeczywistości, czyli zdjęć satelitarnych. Także jeszcze wam szybko pokażę, jak to zrobić. Klikamy sobie tutaj kwadracik, niech będzie, zaczniemy sobie gdzieś z Darłowa, tutaj pod Malechowem i może trochę uciąć Smardzewo, ale to chyba nikt się nie obrazi. O, i to jest od razu ostrzeżenie, ten obszar jest bardzo duży i może przekroczyć limity obliczeniowe, także możecie mieć problem generalnie generować sobie to na słabszych komputerach. Znaczy, jeśli skanujecie mniejsze obszary, to raczej wasz komputer to wytrzyma, ale no tutaj jest dosyć sporo tego terenu, więc trochę to może zająć. Wybierzmy sobie tak, generuj nowy świat. W zębatce możemy sobie użyć opcji teren. Nie będziemy włączać trybu zimowego, zobaczymy, jak będzie wyglądać teren, bo tego, gdy ja to testowałem, generalnie jeszcze wtedy tego nie było. I on sobie teraz tutaj pracuje. Wy obserwujcie zużycie mojego komputera. Ciekawi mnie jedna rzecz. Widzieliście na timelapsie, jak wyglądał cały proces tworzenia, jak bardzo obciążał mój sprzęt, ile RAMu zużył, ale zobaczcie sobie, ile ten świat waży. <laughs> 6 giga, no mocny zawodnik. No i jesteśmy w Minecrafcie, wszystko odbywa się na najnowszej wersji 1.21.4, co niestety troszeczkę też zamknęło moje możliwości co do urozmaicenia wam wyglądu tego odcinka, bo chciałem wgrać jakąś modyfikację na samochód i byśmy się szybko poruszali, no ale niestety żadna fajna samochodowa modyfikacja nie wspiera tej wersji, więc niestety będziemy musieli poruszać się na Game Mode 3. Okej, wiem, gdzie jestem już i uwaga, dokładnie w tym miejscu to jest Biedronka. Możecie sobie zobaczyć z tej perspektywy, sobie porównać. No jak widzicie, to jest taka wada, że wszystko się robi tutaj na podstawie Google Mapsów. Tutaj są generalnie bloki, tutaj też macie, jak wygląda porównanie. No naprawdę to jest potężne narzędzie, bo potrafi wygenerować dosłownie cały świat tutaj na podstawie Google Maps lub czegoś podobnego. Nie jestem pewien. No tutaj są jakieś te dwa domki, które powinny być do tych obozów. Tutaj jest, uwaga, Portspet, którego w grze już nie ma. W tym miejscu mamy, proszę państwa, stację. To jest stacja BP, dokładnie. No stacji to nie przypomina, no. Okej, jest rondo, na rondzie jest w ogóle trawka, ale śmiesznie. Tutaj powinien stać generalnie kościół, ale w rzeczywistości on tu nie stoi, tylko jest bardziej w centrum miasta. Możemy zobaczyć sobie też kawałek chyba Darłówka, jeśli tak to się nazywało. I gdzieś ten kościół powinien być możliwy do znalezienia przeze mnie. O, nie wiem, czy to nie jest on. <laughs> Narzędzie zinterpretowało to jako normalny budynek, a nie jako kościół, więc No wygląda to niestety tak, a nie inaczej, ale zobaczcie, rzut z góry się zgadza, no tak, to jest na pewno ten kościół. Ale dobra, pozwólcie, że przejdziemy do zwiedzania, bo jest tutaj naprawdę sporo. Znaczy wy już ten teren prawdopodobnie bardzo dobrze znacie. Tutaj jest Aleja Wojska Polskiego, tutaj mamy ulicę Leśną. W tym miejscu gdzieś by był normalnie salon samochodowy, ale go tu nie ma. Też jest tutaj rolmasz, przynajmniej powinien być, nie wiem czy jest. Chyba nie ma, chyba został zinterpretowany też jako normalny budynek, ale jest przejazd kolejowy. No ciekawie to wygląda. Tutaj mamy, proszę bardzo, rondo wyjazdowe z Darłowa. O, tutaj na pewno będziecie wiedzieli, to jest auto Dudek. Tu w ogóle też jest jakieś jezioro takie małe. W tym miejscu, proszę państwa, mamy Rusko. Tu gdzieś może trochę dalej będzie Darfish. O, dokładnie tutaj. To jest, proszę państwa, Darfish. Możemy sobie tutaj zobaczyć, podlecieć na to. To jest na pewno Darfish? Chyba tak. Podlecimy sobie jeszcze tu zobaczyć, jak Dino wygląda. O, Dino to jest dokładnie ten budynek. W ogóle zobaczcie, jaka tu jest skala. No, różnica w skali jest ogólnie ogromna. No, patrzcie, tu się dopiero wyjeżdża z Ruska, a teraz lecimy tu na Domasławice. Wow, to pętla w ogóle jest ogromna tutaj. Ty, w Polish Car Driving to jest taka pętelka malutka, żeby sobie nawrócić, a tutaj jest ogromna różnica. Tu możliwe, że jest ten sklep u Irenci, czy tam jakoś tak to się nazywało. Kurde, patrzcie, jak tu długo trzeba lecieć gdzieś, żeby rozpoznać jakiś charakterystyczny punkt. O, to jest kościół, uwaga, to jest dokładnie ten kościół. Też został zidentyfikowany jako normalny budynek. Teren tu mnie zszokował, bo nie sądziłem, że on będzie tak możliwy. No i się nie dziwię, że w Polish Car Driving jest tak naprawdę wszystko płaskie, no bo tutaj różnic aż takich nie ma. Tutaj mamy połączenie z drogą krajową 37. Ja bym sobie jeszcze podleciał na Darłowiec i nie wiem, czy to gdzieś tu nie będzie, bo są jakieś domki, nie wiem, ciężko stwierdzić. To tu może być, patrzcie, bo tu jest taki zjazd do domku. Okay, czy faktycznie Darłowiec ogólnie w rzeczywistości jest na takim wzgórzu? Moment, to może nie na takim wzgórzu, no nie, no można tak powiedzieć, że jest na wzgórzu, bo tu jest, mi się wydaje, Darłowiec, w grze jest oznaczony jako numer 1, gdzie jest takie połączenie śmieszne. Są tory, więc to jest na pewno Darłowiec. Dobra, polećmy sobie na razie największą prostą w grze. Nie, dobra, wjeżdżamy do lasu, tu już jest jakaś, nie, tu jest jakiś kawałeczek lasu po prostu. Nie wiem, czy cały las w ogóle jest tu zrobiony, bo był zakręt, a lasu nie widać. Możliwe, że tu już jest las, ale gra, narzędzie do AI twierdziło, że w sumie może być mało FPS-ów dla gracza, więc nie robiła zbyt dużej ilości tutaj drzew. No nie wiem, możliwe, bo tutaj patrzcie, kolejny jakiś zakręt. O, zobaczcie, tu jest jakiś cmentarz w ogóle. To AI interpretuje cmentarze. Nawet fajnie wychodzi. Nawet bym powiedział, że deweloperzy generalnie budujący coś w Polish Car Driving mogą <laughs> używać tego narzędzia, żeby wygenerować sobie, wiecie, kawałek czegoś tam ulicy i zinterpretować faktycznie skalę, żeby lepiej coś odwzorować. Nie wiem, nie mam pojęcia. Coś tego rodzaju. A, to jest Słowino. Kojarzycie? Jakieś takie oczko wodne, kwadratowe. To jest taki charakterystyczny punkt generalnie Słowina, przynajmniej dla mnie. Oczywiście Słowino nie jest zbyt dobrze w grze odwzorowane, tutaj będzie masa różnic. Któreś z tych to pewnie prawdopodobnie jest kościół, bo tu już jest koniec miejscowości. Tu może być dużo podobieństw z tego względu, iż Sęczkowo dostało niedawno generalnie rework i skala tam jest mega poprawiona. Tutaj na pewno to jest Sęczkowo, bo tutaj mamy tory kolejowe. No i to już jest faktycznie, to już bardziej przypomina tę stację. To jest Sęczkowo 9 i to są jeszcze jakieś dwa inne budynki. Zobaczcie, jak to długo trzeba jechać do tej stacji.
Tutaj mamy oczywiście sklepik spożywczo-przemysłowy, tu jest chyba numer 11AB, coś takiego. O, plac zabaw jest, tak. Też to AI potrafi interpretować place zabaw w postaci półpłytek, drabinek i takiego czegoś. Dobra, tutaj już jesteśmy. O, to jest, proszę państwa, skrzyżowanie. I w ogóle mnie to ciekawi, bo zobaczcie, na Google Mapsach nie ma za bardzo oznaczonego nigdzie tej drogi ekspresowej, która tutaj powstaje teraz. Ale popatrzcie, tutaj jest. To jest jakiś skan normalnie mapy z przyszłości. Możecie sobie zobaczyć w Minecrafcie, jak będzie wyglądać droga S6 tutaj przebiegająca obok Sławna. Czy to jest Ulenberg? Tak, to jest Ulenberg. Ulenberg to tam wiecie, został już praktycznie rozebrany. Tutaj droga jakoś dziwnie skręca. Oj, mam wrażenie, że coś generator tutaj się namieszał, ale to jest Malechowo. Droga ekspresowa będzie przebiegać tak. W tym miejscu jest karczma Malechow. Trochę za wysoki ten budynek, no ale zgadza się. Tutaj jest bank, tutaj jest ten restauracja pod dębem. W ogóle jakieś bloki są według tego AI. No nie wiem, ciekawie. Wydaje mi się, że trochę jest zakłamane. To w tym miejscu powinien być kościół, a też jest niezidentyfikowany jako kościół. O, w tym miejscu się dowozi kradzione pojazdy. Nie poznajecie, prawda? No ciężko poznać. I tu mamy wyjazd z Malechowa, czyli strefa zamknięta już w sumie w grze. Liki S6, proszę bardzo, są. Tak będzie wyglądać. Tu gdzieś będzie zajazd skalny, uwaga. I to jest zajazd skalny, tu jest ten budynek obok. Gdzieś tu powinien być też zjazd na Smardzewo i obawiam się, że go widzę. A patrzcie, to wykryło budowę chyba. A faktycznie, patrzcie, tu jest budowa. Jak śmiesznie wykryło budowę i jest objazd. Wow. Normalnie Event Roadworks w Minecrafcie PCD. Rzeszczewo. Jest przystanek nawet, ty! Patrzcie, nieźle, przystanek wykryło, ale nie ma fotoradaru. <laughs> Fotoradar powinno wykryć. To jest ten jakiś taki dworek, pamiętam, Hogaty chyba coś o nim mówił. Bar pod Dzikiem to jest coś, co prawdopodobnie nie zobaczymy dzisiaj. Na miniaturce to, co było, to był tylko i wyłącznie clickbait, ale zobaczymy, może jest, bo ja w sumie sam jeszcze go nie widziałem. Jest coś w stylu baru pod Dzikiem, patrzcie. Lekko i przypomina. Wydaje mi się, że on nie powinien istnieć, ale może istnieje. Tutaj już wjeżdżamy, dobra, Smardzewo później. Tutaj mamy, proszę państwa, Bobrowice. W tym miejscu jest chyba straż pożarna. To jest jakiś plac zabaw, to jest co jest, no Bobrowice też potrzebują reworku. Lecimy dalej, tu jest kawałek drzewek, patrzcie, tu są kolejne zjazdy. Te zjazdy są zrobione tylko w zasadzie, żeby na Smardzewo pojechać. Kto by robił zjazd na Smardzewo, nie wiem. Tutaj, proszę bardzo, Bobrowiczki. Znowu te słupy dziwne. W tym miejscu gdzieś powinien być krzyż czy coś takiego. No Bobrowice też potrzebują leciutkiego odświeżenia. Tu zobaczycie dużo podobieństw. I tu jest, proszę państwa, cały magazyn powiatowy. W sensie magazyn powiatowy jest, sam budynek jest tutaj. Tu sobie wjeżdżamy, tu jest, powinien być tartak. Tu wszystkie firmy, tutaj jest ten Lukoil cały. Są wszystkie, praktycznie wszystkie budynki. Gdzieś tu powinna być żwirownia, o, tory są. Dobra, tu już gdzieś wjechaliśmy do Sławna, jest jakiś... O, jest stacja benzynowa, patrzcie, to jest stacja benzynowa, to jest Rolmasz. Tutaj już dobrze zinterpretowało stację, tak według AI wyglądają stacje w Minecrafcie, takie buduje. Fotoradaru nie zidentyfikowało, o przejście dla pieszych jakieś O, jest, faktycznie, przecież się pamiętam, jest tutaj. I tutaj jest też, o, to całe skrzyżowanie, tak jak powinno wyglądać w rzeczywistości. Nie wiem, jak to się nazywa, koniczyna, coś takiego, taka dwulistna bardziej. Gdzieś tu powinien być też depot śmieciarek. Czy to jest tu? Tak, to jest tutaj. Tu się, ej, dobra, tutaj się zgadza dużo rzeczy. Jest i posterunek policji. Pojedźmy sobie tutaj jeszcze chyba tym zjazdem, tu gdzieś jest ten sklep Groszek i tak dalej. I zobaczmy, jak to wygląda ta szkoła druga. Aha, w ten sposób, to jest szkoła, tak mi się wydaje. Czyli transit depot powinien być też gdzieś w tym miejscu, ale nie ma go, nie wiem gdzie jest. I tu powinien być wiadukt. Coś ten teren słabo im działa. <laughs> Powinien być wiadukt i tak dalej, no ale dobra, może jeszcze to ja nie jest aż tak rozwinięte. Tu mamy, o, Intermarché, to powinno się rozpoznać. Nawet kolor się dobry dobrał, więc jest okej. No, parking też jest w miarę podobny. Tu coś takie słupy dalej, tu jest stacja kolejowa i tu już mamy teren dalej zamknięty dla gracza. Gdzieś w tym miejscu chyba jest odbiór paczek, ale nie wiem dokładnie w którym. Bo tutaj jest, zobaczcie, szkoła, jest boisko. Ty, jak boisko fajnie zrobiło. Takie murki, tu takie <laughs> jakieś ławeczki czy coś tego rodzaju. Proszę bardzo, park w Sławnie. On chyba inaczej trochę wygląda w Polish Car Driving. On ma tutaj takie inne kompletnie ułożenie. I tu jest Dino, którego również na Robloxie nie ma. To ja wiem, że pewnie czujecie się zawiedzeni. Myśleliście, że to będzie wyglądać tak jak na miniaturce. No niestety jeszcze nie. Biedronka Sławno. I o, zidentyfikowało Orlena. Patrzcie, w sensie Orlena, stację benzynową. Orlen. Po prostu daszek taki śmieszny, to prawdopodobnie jest stacja i takie punkty charakterystyczne warto wychwytywać. Remiza strażacka. To jest remiza, którą w ogóle Hogaty zwiedzał gdzieś tam na swoich filmach. Z tyłu nawet ten garażyk odwzorowano, więc jest mega. Jak to wygląda ogólnie ratusz? O, ratusz wygląda w ten sposób, tylko taki faktycznie większy budynek. O, patrzcie, nawet wykryło jakąś taką sygnalizację świetlną w taki sposób śmieszny. I tutaj jest, uwaga, cmentarz w Sławnie. Tak on został. W ogóle jaki on jest spory, nie? W Polish Car Driving to jest nic. Jest ta taka pętelka i jest w porządku. No, także... No teraz szczerze po tym terenie spodziewałem się czegoś lepszego, bo jednak myślałem, że ten wiadukt będzie w Sławnie, ten wiadukt kolejowy. I proszę bardzo, przejazd i o, jeden z moich ulubionych domków w całej grze. Dino, oczywiście bardzo ważna. Które to Dino? Chyba to jest Dino, bo jest tak naprzeciwko. O, Oktan też wychwyciło, że to... Dobra, co tu robi jakaś rzeka? Bez sensu trochę. Zobaczcie sobie jeszcze obwodnicę tu. Tu już jest las, tu już wychwyciło las, ale nie, teren jest zły. Przecież to powinno być na takim podwyższeniu wszystko. No, tu i parę ulic dalej powinien być Sława Auto teraz, ale nie ma. Nie, jest, patrzcie, tu jest komis, bo w rzeczywistości też gdzieś w tym miejscu jest komis, tylko komis polega na budce, czy to w ogóle może jest parking po prostu strzeżony, nie wiem, ale jest, proszę bardzo, w tym miejscu rondo, co na pewno oznacza, że tutaj już mamy drogę wojewódzką 205. Proszę bardzo, tu w tym miejscu gdzieś jest sklepik ABC, jest w tym miejscu, wow, nawet, że taki <laughs> bardziej żółtawy jest, czyli się zgadza. I Grzybno, Grzybno 1, Grzybno 2, to jest chyba bliźniak z tego co kojarzę, więc on Wygląda jak jeden budynek. Tu linie też źle interpretuje trochę te główne drogi i niegłówne. Grzybno. Grzybno 1. W tym miejscu w ogóle jest też taki zajazd z tymi toaletami. I tu w ogóle, patrzcie, też jest taka droga tu, gdzie był event halloweenowy, także to jest ciekawe. Tam faktycznie jest jakiś park w rzeczywistości. Proszę bardzo, Pątnowo. Trzy domki, bardzo olbrzymia metropolia, dwójka, jedynka, trójka. I tutaj już powoli, proszę bardzo, dwa zakręty takie piękne. Tu widać już skala jest lepsza, w sensie w porównaniu do PCD. Stary Jarosław. Co tu robi jakaś rzeka w ogóle? Gdzie jest kościół? A, dobra, już wiem, o co tutaj chodzi. Ten kościół to jest to, bo w rzeczywistości na zdjęciach satelity on jest tak zasłonięty drzewami. No także z tym jest trochę lipa. Aczkolwiek tutaj, jak widzicie, jest też ta droga. To miejsce to jest ten sklep ABC, który jest teraz Lewiatanem czy czymś podobnym. Co? Tu gdzieś powinien być ten dom, gdzie się respi samochód do ukradnięcia. No i w tym momencie pora udać się na Krupy. Jak widzicie, są tutaj te dwa zakręty po wyjeździe ze Starego Jarosława. <laughs> One są o wiele większe tutaj. To powinny być wiatraki ogólnie, ale niestety to AI jeszcze nie potrafi wykrywać wiatraków, bo jak widzicie, są normalnie drogi, które to jest wjazd do Krup. Chyba tutaj, tak mi się wydaje. Tutaj jest agroturystyka, tam już jest w ogóle koniec mapy chyba? Nie, jeszcze ty, to tam spory kawałek jest. Tutaj mamy tę posesję z kwiatami, tutaj jest, powinna być <laughs> piaskownica z Maciusiem. Któryś z tych budynków to również będzie ta posesja, gdzie jest pan Damian Kozioł. O, to jest jakiś cmentarz! Ej, w grze go nie ma, w grze nie ma cmentarza, no. Nie wiem, czy to jest naprawdę cmentarz, czy to AI sobie coś wymyśliło, ale no jak jest cmentarz, to spoko. Tu jest gdzieś złom. O właśnie, tu jest ta cała Leonardia. O, jaki parking ogromny. No, Leonardii samej w sobie nie ma oczywiście, tu jest jedynie jakiś słupek, nie wiem, nie wykryło tu żadnego placu zabaw ani nic z tego rodzaju, więc mamy tylko te dwa główne budynki. I tu dalej ostatnie domki w Krupach, nic tutaj już nie ma. Dobra, tutaj już jak widzicie las jest. Las jest dosyć spory, jest odwzorowany, także mnie to bardzo cieszy. Też są tutaj pola. Mam wrażenie, że ta droga wojewódzka 205 w Minecrafcie jest bardziej pełna niż ta tamta. Tu już byliśmy, to jest Darłowiec i tutaj to jest Darłowo, ulica Leśna. Tu się dopiero zabudowania zaczynają. I wróciliśmy na początek odcinka, czyli oczywiście, patrzcie jak długo się leci, do Biedronki i pizzy u Andrzeja. No i jako ostatnią wieś zwiedzimy sobie Smardzewo. Dobra, ale zobaczmy sobie jeszcze taką dosyć pominiętą miejscowość, czyli Malechówko. W sumie tu nie ma żadnych za bardzo charakterystycznych punktów, poza tym, że w sumie tutaj powinien być ten słup taki. Ten słup właśnie to jest taki chyba najbardziej charakterystyczny punkt tej miejscowości. Nie wiem, tam jest droga, więc to jest na pewno ta miejscowość. Tu wyjedziemy zaraz. Proszę bardzo, mamy Ulenberg i teraz już na pewno lecimy na Smardzewo. Lecimy, zobaczymy, czy to to. Wydaje mi się, że tak, bo tutaj jest droga, która... Co to jest w ogóle? To jakiś płot losowy. Tam ta droga wskazywała, jakby miała prowadzić do wiatraku, więc prawdopodobnie się zgadza. Uwaga, uwaga.
To chyba to? Ile tu jest tych budynków? Znaczy ja wiem, że w większości to pewnie są jakieś stodoły, szopy i tak dalej, ale ty to wygląda o wiele inaczej. Tutaj jest na pewno droga szutrowa, jesteśmy w wielkim skrzyżowaniu wszystkich dróg. Dobra, to jest na pewno Smardzewo, to jest boisko. Tu gdzieś powinna być ta kapliczka, jest też jakiś plac zabaw, albo tu jest ta świetlica. Okej, i rondo jest, patrzcie. No dobra, domki się tu zgadzają i Smardzewo tam sobie leci dalej, mapa się kończy, no nie wiem, w tym miejscu gdzieś, może trochę dalej, może trochę bliżej. Tak wygląda mapa PCD w Minecrafcie. Jeśli chcecie zobaczyć przedpremierowo wszelkie ekspansje, które w przyszłości pojawią się w PCD, no to proszę bardzo, Arnis, link, jeszcze raz się powtórzę, macie do tego w opisie, możecie sobie wygenerować jakiś kawałek terenu z PCD, na pewno to nie taki duży jak ja, żeby wasz komputer na pewno to wytrzymał i nie będzie problemu. Jeśli chcecie więcej takiego kontentu, możecie zostawić łapkę w górę, suba. Ode mnie na dziś tyle, na razie, no i cześć!